Znaleźliśmy się tutaj po zakończeniu oficjalnym 25. Kongresu Brokerów. Panie prezesie, jakie nastroje, jakie wnioski, jakie perspektywy?
No właśnie, to jest dobra, dobra kolejność. Nastroje, wnioski, perspektywy. Nastroje bardzo, ale to bardzo pozytywne. Przyznać trzeba, że zupełnie niespodziewanie i zupełnie bez jakiejś specjalnej ingerencji z naszej strony ten kongres miał taki niesamowitą atmosferę, która udzieliła się bardzo wielu ludziom, z którymi rozmawiałem. Między innymi śmiem przypuszczać i obstawiam również to, że dzięki temu, że bardzo dużo młodych ludzi pojawiło się na naszym spotkaniu, że jednak ta młodość napiera i daje taki pozytywny, niesamowitą pozytywną energię i kieruje nas, pcha nas bardzo mocno w taką zupełnie nową perspektywę. Także nastroje fantastyczne. Co do nastrojów, chciałbym zwrócić uwagę, że dzisiejszy dzień, czyli dzień przeznaczony dla naszych partnerów, ubezpieczycieli i firm okołorynkowych, odbył się praktycznie w całości, jeżeli chodzi o aktywności, które były organizowane tutaj na miejscu, praktycznie odbył się w całości pod hasłem merytorycznym, co jest również bardzo ważnym elementem naszego spotkania. Konkurowali ubezpieczyciele, no ze względu na ramy czasowe, tutaj nic zdrożnego w tym sformułowaniu konkurowali, ale po prostu ze względu na ramy czasowe konkurowały te aktywności i oczywiście wnioski każdy z organizatorów wyciągnie sam, natomiast dla mnie jako organizatora głównego, jako tego, który patrzył, starałem się być wszędzie, jeżeli nie byłem, to bardzo przepraszam, ale starałem się być wszędzie. Dla mnie to było bardzo, bardzo budujące, że te aktywności związane ze spotkaniem od do, bo o takich tutaj mówię, były merytoryczne. To ważne. Wyzwania drugie były.
Tak jest.
Wyzwania, czy też, nie, wyzwania były trzecie, ale potem były wnioski.
Wnioski, tak.
Drugie były wnioski, jednak i perspektywy, czyli wyzwania, czyli perspektywy.
I jeszcze perspektywy.
Dobrze, wnioski. Wniosek jest taki, Oczywiście otwarta formuła pytania kongresowego z oczywistych względów nie mogła prowadzić do jednoznacznej odpowiedzi, natomiast zarówno otwarcie kongresu, jak i debata brokerska na jego zakończenie, jak i też, co bardzo ważne i godne podkreślenia, debaty, które były zorganizowane właśnie tej aktywności w trakcie, wskazywały jasno, że ta dyskusja osobno razem, której oczywiście dzisiaj nie zakończyliśmy, powinna się toczyć. Dobrze, że się przetoczyła, bo to nie jest jednowymiarowa rzeczywistość. Ja oczywiście zwracałem uwagę na te pewne rzeczy, o których tutaj tak sobie pomyślałem, że będą ważne. Jak się okazuje, co nie jest specjalnym zaskoczeniem, a wręcz przeciwnie, bardzo pozytywnie to przyjmuję. Okazało się, że to są tylko jedne z wielu elementów, na które musimy zwrócić uwagę. Tak naprawdę, czy kwestie związane z kodeksem dobrych praktyk, czy kwestie ESG, kwestie RODO, kwestie związane z naszymi klientami, którzy są coraz młodsi i też musimy właśnie do nich dotrzeć, czy kwestie związane z ogólną geopolityczną sytuacją, czy kwestie wreszcie związane z poszczególnymi rodzajami niezagospodarowanych przestrzeni ubezpieczeniowych, kończąc na wyzwaniach, i tu już płynnie przechodzę do wyzwań naszego rynku, czyli tego, co jest związane właśnie z tymi zewnętrznymi czynnikami, które nas dotykają, czyli będącą następstwem wszystkich innych inflacją, czy też napierającą sztuczną inteligencją, z czym również z inflacją musimy się zmierzyć tu i teraz, o czym również dyskutowaliśmy dzisiaj na tegorocznym kongresie, a ze sztuczną inteligencją, no zmierzyć to złe słowo, ale w jakiś tam sposób, jak tu również wspomnieliśmy w dyskusji, czy sztuczną inteligencją, czy uczeniem maszynowym, mamy już do czynienia i jakoś tym też musimy zarządzić mniej lub bardziej wspólnie.
Wydaje się, że nauczyć się żyć z tą wspólną inteligencją trzeba będzie również.
Również i bardzo, bardzo ważnym jest też to, żebyśmy pamiętali o tym, żeby być demiurgiem, a nie marionetką, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. Dzisiejsze rozmowy, nie tylko te na panelach, ale też, które prowadziłem też w kuluarach, wyraźnie wskazywały na to, że z jednej strony właśnie jest to obawa, czyli zagrożenie, z drugiej strony jest to postrzegane jako szansa, ale właśnie ważne dochodziliśmy jednak do tych wniosków, że musimy dbać o to, żeby jednak wykorzystywać te możliwości, a nie być nimi poddanym.
No to prawda, ale problem jest bardzo duży. Natomiast poważnym również problemem, które w prowokacyjnym, tak to traktuję haśle osobno razem, zawarli Państwo, poważnym problemem jest również sprawa młodości, o której Pan zaczął swoją wypowiedź.
Zgadza się.
To jest ta siła, która powinna być siłą napędową i też trzeba umieć nią zarządzić.
Znaczy ja bym tego nie nazwał problemem, to tutaj właśnie jest wyzwaniem i szansą, bo tak jak wspominałem o tej, z mojego przynajmniej punktu widzenia, nie wiem, Państwo możecie mieć inne wrażenie, ale tak wspomniałem o tym następstwie pokoleniowym, jeżeli chodzi o uczestników kongresu. Oczywiście nie możemy zapominać o tym, że nasi klienci również stają się coraz młodsi i musimy do nich w jakiś tam sposób dotrzeć. Także to jest wyzwanie i szansa, a nie problem. I o tym też musimy myśleć. Również o tym dziś mówiliśmy na tegorocznym kongresie.
Panie prezesie, kongres to jedno, to wielkie wydarzenie i na pewno będzie miał znaczenie dla dalszego państwa działania i przyniesie efekty może od razu, może długofalowo. Taki jest cel i tak ma być. Natomiast przed państwem rok następny normalnego działania u podstaw. Czy są jakieś plany, wydarzenia i oczywistości, o których trzeba pamiętać, do których się trzeba przygotować i trzeba wykonać?
No nie, niestety takiego normalnego działania u podstaw to zewnętrzna rzeczywistość nam nie umożliwia, choć bardzo bym sobie tego życzył i tęsknię do tego momentu, kiedy byśmy mogli sobie powiedzieć, czymże byśmy się mogli zająć, jeżeli chodzi o nasz rynek w ramach takiej tak zwanej pracy u podstaw, czyli w ramach takiego spokojnego robienia naszej roboty, ubezpieczeniowej roboty.
Spokoju.
Tak jak to też już mówiliśmy, regulatorzy nam nie odpuszczają, zewnętrzna globalna rzeczywistość nas nie rozpieszcza i tak naprawdę tutaj będziemy musieli się zmierzyć z tym. To, co wreszcie chciałbym w najbliższym czasie zakończyć, to jest dyskusja nad zasadami dobrych praktyk we współpracy z zakładami ubezpieczeń, w skrócie nazywanymi już dzisiaj kodeksem dobrych praktyk.
To na pewno jest coś, co przez pandemię nabrało długiego ogona i to jest wyzwanie na dziś i chcielibyśmy, żebyśmy zakończyli dyskusję w jakikolwiek sposób by się to nie zdarzyło. Natomiast no, z takich już właśnie dalekosiężnych zadań to te dwie rzeczy, które nadal będą na stole, czyli RODO i jakieś podejście być może bardziej zinstytucjonalizowane do tej kwestii oraz ESG, na które chcielibyśmy zacząć zwracać uwagę i chcielibyśmy tutaj zaprosić i poprosić wszystkich uczestników rynku, żeby wspólnie do tego się przymierzyć, bo tak jak to podkreślałem już nieraz, to już ostatnia okazja, żeby to podkreślić w tym miejscu, tu i teraz. Proszę Państwa, to nawet nie chodzi o technikalia, choć myślę, że fajnie by było te technikalia tutaj ułożyć, ale chodzi przede wszystkim o wspólne działanie wizerunkowe branży, bo zieloność lub brązowość lub czarność będzie wpływało na odbiór nas i co z tego, że to ktoś tam nam kazał. I tak wiadomo, kto będzie winny. My. Więc musimy zarządzić tym ryzykiem reputacyjnym i do tego serdecznie namawiam, żebyśmy wspólnie to zrobili. Właśnie brokerzy, którzy są z klientami, ubezpieczyciele, którzy do tych klientów będą musieli skierować określoną ofertę, tak żebyśmy wspólnie wypracowali front, stanowisko i przekaz do tych naszych klientów, których dotknie ESG, bo dotknie i chyba nikt nie ma co do tego wątpliwości.
I nie wszystkim się podoba.
I nie wszystkim się to spodoba. Właśnie w tym cała sprawa.
Tak to wygląda. Panie prezesie, zadania wyznaczone, na pewno się pojawią nowe, na pewno nowe działania w ciągu roku.
Oczywiście.
Czy to jest ten moment, żeby na następny kongres zapraszać uczestników?
No tak, oczywiście. Następny kongres pod koniec maja przyszłego roku. Jak nigdy od dawna, nie chciałbym mówić gdzie, ale to nie znaczy, że szykujemy jakąś niespodziankę, tylko po prostu chcielibyśmy się jednak rozejrzeć po możliwościach.
Czy po Polsce, czy po świecie?
Nie, po Polsce, po Polsce. Kongres jest brokerów, jesteśmy w Polsce, nie, absolutnie nie Stowarzyszenia Polskich Brokerów i z działającymi na polskim rynku towarzystwami ubezpieczeń i innymi firmami okołorynkowymi.
Tak, Polskich. Stowarzyszenie jest Polskich Brokerów. Tak jest.
Razem wspólnie robimy ten kongres. Także no, ja osobiście uważam, że powinno się to go organizować w Polsce. Natomiast nie chciałbym sobie już dzisiaj, w tym tu i teraz, zamykać drogi co do miejsca.
Ale pod koniec maja na Kongresie Brokerów serdecznie wszystkich Państwa zapraszam.
I widzimy. Panie prezesie, gratulacje, dziękujemy bardzo i spełnienia wszystkich planów.
Dziękuję bardzo. Również dla Państwa serdeczne życzenia i do zobaczenia za rok.